Wolałbym może, żebyśmy przeszli do dyskusji, ale parę słów jeszcze jednak, jednak powiem, bo tak, ja czuję się uprawniony do reprezentowania jakby jednej i drugiej strony. Do tej pory być może nawet barykady w pewnych sytuacjach, ponieważ przez dwadzieścia lat sam prowadziłem działalność gospodarczą, obecnie, czyli byłem z jednej strony biurka, teraz jestem z drugiej strony biurka, już siódmy rok, ale wydaje mi się, że nie zapomniałem problemów z, z tamtej drugiej strony, jak, jakie są. I wydaje mi się, że żeby cokolwiek ruszyło do przodu, to my najpierw musimy dokonać jednej rzeczy. Musimy dokonać zmiany w sposobie swojego myślenia, zmiany naszej mentalności. Bo, proszę Państwa, do tej pory jest tak, ja to niejednokrotnie powtarzam na wielu, na, na, na wielu spotkaniach, że z jednej strony mamy prywaciarza, a z drugiej strony mamy urzędasa. Jeśli zaczniemy mówić o przedsiębiorcy i o urzędniku, bo jeden i drugi jest potrzebny, to wtedy prędko czy daleko wspólnie razem nie, nie zajedziemy. To jest bardzo potrzebna ta, ta zmiana, bo my mamy taką bardzo łatwą tendencję do szukania wszędzie przestępstw, wszędzie podejrzeń i bardzo łatwo ferujemy przeróżnego rodzaju oskarżenia. Mówimy o ułatwieniach dla przedsiębiorców i bardzo fajnie, tylko z drugiej strony ja na przykład pamiętam i bez przerwy pokazuję przykład pana prezydenta Poznania Grobelnego, który do dnia dzisiejszego po sądach jest ściągany za to, że sprzedał podobno za tanio browar. Podobno za tanio. Ten browar to jest firma, która dzisiaj tam funkcjonuje, daje mnóstwo miejsc pracy, płaci podatki i myślenie takie, że on podobno tanio sprzedał za tanio, bo mógł wziąć więcej, no to oczywiście teoretycznie mógł wziąć za to, yy, za to więcej. Nie może prezydent, samorządowiec, urzędnik myśleć tak jak osoba prywatna, jeśli mówimy o gruntach, które ma do dyspozycji. Bo jeśli myśli tak, czyli chce sprzedać jak najdrożej, tu i teraz, no to wiadomo, że bardzo trudno mu znaleźć kontrahenta, czego mamy przykłady w Częstochowie, gdzie bardzo wielu potencjalnych inwestorów przeniosło się gdzie indziej, bo za dużo od nich, od nich oczekiwano w sensie za to, że zapłacą tu i teraz. W samorządzie jest tak, że czasem się opłaca nawet dać komuś coś za darmo, bo potem przez lata całe będę miał z tego tytułu dochody w postaci podatków. Jeśli to jest moje, to nie mam z tego nic, to i to i można się tylko wstydzić, że leży to, leży to odłogiem. To jest jedna rzecz, ale biorąc to pod uwagę, tą naszą skłonność do podejrzliwości, my też musimy być bardzo ostrożni, bo ja pamiętam, kiedy z panem starostą stanęliśmy na dyscyplinie finansów publicznych, tylko i wyłącznie dlatego, że przekazaliśmy dotację jakby swojej jednostce, Bez umowy, przez cały czas tak to było robione, bez umowy na podstawie uchwały Rady Powiatu. Ta dotacja została rozliczona co do złotóweczki, co do grosika, ale i tak stanęliśmy na dyscyplinie finansów publicznych, w związku z tym też musimy być bardzo, bardzo ostrożni. Co do teraz jakby miejsca, gdzie się znajdujemy, to chciałbym, żebyśmy też mówili jak gdyby trochę o rzeczach takich naprawdę bardzo ogólnych, bo Poczesna nie jest wyspą, to jest system naczyń połączonych. Ja się spóźniłem, nie wiem, o jakiej strefie aktywności tutaj gospodarczej mógłby, mógł, by, była mowa, ale był taki pomysł, tutaj pan wójt doskonale pamięta, utworzenia strefy aktywności gospodarczej, piękne tereny, sto dwadzieścia hektarów, wspólnie z konopiskami, bardzo dobrze położone, o uregulowanej własności, wiadomo gdzie co jest, co jest bardzo trudno dzisiaj w Polsce, żeby tak, w takim no, dużym, dużym obszarze teren skomasowany w jednym kawałku znaleźć, no ale niestety nie ma do tej pory autostrady, czyli tak naprawdę nie ma dojazdu do tych terenów. Trudno w związku z tym znaleźć inwestora. Były nawet na to teoretycznie pieniądze i powiem tak, z perspektywy czasu nie udało nam się tego zrealizować, ale może i dobrze, bo gdyby nam się to udało zrealizować, dostalibyśmy pieniądze Unii, o które żeśmy występowali, byliśmy bardzo blisko, no to trzeba byłoby w dniu dzisiejszym te pieniądze oddawać, bo nie osiągnęlibyśmy wskaźników. A dlaczego? Dlatego, że nie ma autostrady, która miała być przejezdna od Cieszyna do Gdańska do roku dwa tysiące dwunastego. Sam słyszałem takie zapewnienia z ust jednego z ówczesnych ministrów transportu, który to mówi. Mamy rok dwa tysiące trzynasty, nawet szpadel nie został bity, więc przez cały czas nie jesteśmy, jak gdyby, dlaczego o tym mówię, że nie jesteśmy wyspą. Przez cały czas na nas y, działa, działa y, otoczenie, w którym się po prostu no, musimy do, do niego dostosować i to brać wszystko pod uwagę. Ja myślę, że lepszym rozwiązaniem chyba byłaby w dalszym ciągu y, dyskusja, bo nie chciałbym no, jakby swoich mądrości w dalszym ciągu tutaj przekazywać. Wolałbym, żeby to Państwo pytali, my będziemy starali się odpowiadać na te pytania. Mam nadzieję, że osiągniemy jakieś wspólne porozumienie, ale przede wszystkim wspólne działanie.